Dzisiejsze rozważania przygotowała siostra Damiana Szmidt z Kłodzka.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dziś w mojej winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia, którą przed chwilą przeczytałam, otwiera w moim sercu takie dwa wątki, dwa tematy, dwie przestrzenie. Pierwszy zaprasza mnie do takiej refleksji nad tym, czy czasem nie należę do ludzi, którzy wiele mówią, którzy dużo obiecują, a w rzeczywistości mało z tego wykonują. Z tym wykonaniem jest już u nich nieco gorzej. Jeden syn tak chętnie zgodził się na propozycję ojca, ale tego nie zrobił. Ten drugi był chyba bardziej szczery, bardziej prawdziwy. Nie chciał zrobić tego, co proponuje ojciec, ale z jakiegoś powodu to zrobił. Tak naprawdę, moi drodzy, w naszym życiu nie chodzi o słowa, nie chodzi o obietnice, ale chodzi o realne działanie, o prawdę. Jakże wiele niespełnionych obietnic doprowadziło do podziału w rodzinach, wśród przyjaciół, znajomych. Jesteśmy coraz bliżej świąt Bożego Narodzenia. Może warto więc zrobić sobie refleksję nad wypowiadanymi obietnicami, nad ich realizacją. Druga refleksja, jaka przychodzi mi do głowy, czytając tą Ewangelię, wiąże się z przekonaniem, że my zbyt łatwo i zbyt szybko oceniamy innych ludzi. Łatwiej nam jest zrobić rachunek sumienia drugiemu człowiekowi niż sobie samemu.
Wydaje nam się często, że my tak wiele wiemy o drugim człowieku. Wiemy o nim wszystko i przecież możemy wydać wyrok. Jezus jednak w dzisiejszej Ewangelii uczy nas, że prawda jest inna. Tylko On tak naprawdę zna serce człowieka. Tylko On zna jego intencje, motywacje. Bo może tak na zewnątrz jesteśmy całkowicie poprawni, bo przecież co niedzielę chodzimy na Eucharystię, codziennie odmawiamy pacierz, staramy się być dobrzy dla innych. I bardzo dobrze, że tak jest. Tylko zauważmy, że tacy byli też faryzeusze. Oni bardzo dokładnie i bardzo szczegółowo przestrzegali prawa. Problem jest jednak inny. Musimy pamiętać, że tak naprawdę to nie praktyki religijne nas zbawiają, że nie one same. One mają być tylko środkiem i są środkiem do celu, a celem jest zjednoczenie z Chrystusem. Celem jest takie głębokie życie w przyjaźni z Panem. I ta miłość, to zjednoczenie dokonuje się w sakramentach. Także poprzez tą modlitwę, którą odmawiamy każdego dnia, poprzez dobre uczynki. Jednak ważne jest, żebyśmy mieli świadomość, że to są tylko środki do celu. Naszym zadaniem jest wypełniać wolę Bożą w codzienności i te środki mają nam w tym pomóc. Może właśnie dlatego celnicy i grzesznicy wchodzą do Królestwa Bożego przed faryzeuszami, ponieważ oni mieli świadomość swojej słabości, swojej grzeszności i kiedy przyszedł Jezus, kiedy On im coś zaproponował, to oni za tym poszli. Widzieli w tym pewną drogę do osiągnięcia celu. W swojej słabości, grzeszności pozwolili sobie na doświadczenie Bożej miłości, na doświadczenie czułości Boga. A ta czułość, miłość, ona przemienia człowieka. Przemieniła ich serce, przemienić może także nasze serce. I wcale nie chodzi o to, żebyśmy byli bezgrzeszni, bo tego na ziemi nie osiągniemy. Ale chodzi o to, abyśmy w naszej słabości, małości, grzeszności nigdy nie odwracali się od Boga. Abyśmy nigdy nie zrezygnowali z tych środków, które do celu prowadzą. Byśmy zawsze byli blisko Niego. Chodzi o to, abyśmy pozwolili Bogu działać w naszym życiu, w naszej codzienności.
I być może znamy ludzi, którzy zmienili swoje życie, stali się innymi, nowymi ludźmi. Stało się tak dzięki Bożej łasce. Może dostrzegaliśmy wtedy ich gorliwość, ich zaangażowanie w życiu wiary. Może doświadczyliśmy też ogromnej miłości, jaką oni się dzielili. I co z tym zrobiliśmy? Jezus w dzisiejszej Ewangelii ostrzega nas, że można widzieć, można doświadczać, można usłyszeć i nic w swoim życiu nie zmienić. A On posyła do nas świadków. Warto zastanowić się nad tym, czy moje oczy, moje uszy, moje serce czasami nie są zamknięte na przychodzącego Boga. Już niedługo będziemy obchodzili pamiątkę Jego narodzenia. W trwającym jeszcze adwencie czekamy na Jego przyjście. Czy jednak nie zapominamy o tym, że On przychodzi do nas w naszej codzienności? On przychodzi na tak wiele różnych sposobów. Czy Go dostrzegamy? Czy Go zauważamy? Jak odpowiadamy na tą Jego obecność w naszym codziennym życiu? Odpowiedź na te pytania może wiele zmienić w nas, w naszej codzienności. Spróbujmy więc otworzyć nasze oczy, uszy, serca na przychodzącego wciąż do nas Pana.